Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do symulatora grzybów, czyli też do Mushroom Season. Niestety nie możemy zeskoczyć tutaj z balkonu. A bunny hopem się da, okej, bunny hopem się da, także na spokojnie. Ponieważ jak sami dobrze wiecie, musimy u Kacpra? Czy on się nazywał Kacper? Oskar albo Kuba, już teraz nie pamiętam. Ryszard, Rysio. Rysio, bo ja muszę dla ciebie pozbierać tutaj te pieczarki, nie? Idziemy dzisiaj do leśniczego, ponieważ w tamtym odcinku tak się dużo działo, że ja nie dałem rady po prostu podjechać do leśniczego i zobaczyć, jaką on ma dla nas tutaj... Jakie ma tutaj dla nas zadanie. Dobra, i gdzie my musimy jechać? Patrzcie, zobaczymy sobie na mapę. I ja muszę teraz z tego motelu wyjechać, a w ogóle mam nadzieję, że ten motel to on już jest tak jakby na zawsze dla mnie, nie? Czy nie? Czy to kosztuje po prostu jedna noc, albo tydzień na przykład, nie wiem. W każdym bądź razie, jak sami dobrze wiecie, mamy tutaj też już przystanki autobusowe. Mamy bardzo fajne tutaj te, jak to się mówi, chodniki takie typowo polskie, znaki i tak dalej. Mamy nawet autostradę. Ale leśniczy znajduje się gdzieś tutaj po lewej stronie, okej, i musimy wjechać do lasu nawet. Wow, ile tu jest wody, pa. Ty, ta woda działa normalnie, ty patrz! A co się teraz stało? Aha, no dobra, ja sobie jadę teraz tutaj po tej wodzie i za chwileczkę gdzieś tutaj powinien być leśniczy. Tylko muszę wam powiedzieć, że ta klawiszologia teraz, że ja jeżdżę na strzałkach, jest taka dziwna. To powinno być normalnie na WSAD, a to teraz na WSAD nie działa. Nie wiem też w sumie dlaczego. Dobra, za chwileczkę tutaj będziemy mieli też jakąś rzekę, która przepływa i jest tu w ogóle też jeszcze jakaś woda. Ale tu... Duś. Ale tu jest ta rzeka, dobra, ale tej rzeki na szczęście nie ma tutaj na drodze, tylko ona sobie gdzieś tam pod spodem jeździ. Okej, moi drodzy, i mamy dom leśniczego. Podjeżdżamy sobie tutaj. Być może albo będzie trzeba zbierać grzyby u niego, albo będzie trzeba, wiecie co będzie trzeba? Ty, jakie on ma tam auta, ty! Oh my god, czy to jest to nowe auto? A tutaj on stoi, nie? On stoi sobie. Czy to jest to auto, które musimy zdobyć? Nie. Tym autem nie możemy jeździć. Dalej, moi drodzy, nie wiemy, gdzie jest motorek. No siema, panie Henryku, witam.
Dzień dobry, młoda damo, czego tu szukasz?
No jak czego tu szukam? Jesteś leśniczy, mam questa u ciebie. Kim pan jest?
Czyż nie jest to oczywiste? Jestem leśniczym.
Jaki cham ty.
Wszystkie lasy, które tu widzisz, są pod moją opieką.
A mogę ci pomóc?
Jeśli dobro lasu leży ci na sercu, to mam dla ciebie pracę.
No. Okej.
Polega ona na dowiezieniu słomy do paśników.
A, słomę.
Interesuje cię to?
Oczywiście! Mamy tak. Tak, chętnie pomogę. Niestety nie mam czasu, albo dziwne, nie widziałem żadnej sarny w okolicy. <laughs>
Muszę przyznać, że jest to dość dziwne, ale jestem pewien, że w przyszłości się pojawią.
A, okej, dobra, czyli będzie aktualizacja, że będą sarny, okej. Tak, chętnie pomogę.
Do przewiezienia słomy potrzebujesz samochodu.
Mam.
Masz coś, co będzie w stanie przewieźć większy ładunek?
Nie mam nic takiego, musimy...
Nie szkodzi.
Naprawdę?
Mój brat ma idealny samochód do tego zadania.
A! Ten?
Niestety ostatnio miał mały wypadek, Więc będziesz musiała pożyczyć auto od jego córki.
Basia!
Ma na imię Basia.
A gdzie jest Basia?
Znajdziesz ją w pobliżu chatki w górach.
A to jest powiązane!
Bez problemu dojedziesz tam główną drogą.
No tak!
Powołaj się na mnie, a na pewno pożyczy ci samochód.
Okej. To jest ta, co wozimy te pick-upem, no.
Przyjedź tutaj tym pick-upem, a wtedy powiem ci, co dalej.
Okej, dobra, czyli spoko. Możesz powtórzyć, jak tam dotrzeć, do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, wejdziemy sobie teraz, zobaczymy, co my tutaj mamy. Ja w ogóle zbierać grzyby, zamiast zbierać grzyby, to ja w ogóle robię całkiem coś innego, nie? I teraz tak, to jest bez sensu, że ja tutaj nie mogę wjechać na autostradę. No w sumie też w sumie logiczne, bo nie wszędzie są zjazdy. Ale jak ja bym się może tutaj... Okej, czy ja się mogę... Tu muszę wyjechać, tu w lewo się cofnąć, albo też w prawo i wjedziemy na autostradę. Dobra, czyli tu w prawo główną drogą, autostrada i później tu... I później już dotrę, ja już wiem. Okej, dobra, ja już wiem, jak tam dojechać. Także, moi drodzy, jedziemy do Basi. Ja zapomniałem kompletnie, że to jest Basia. Ty, a ja nie mogę sobie tutaj wyjechać jakoś? Na tą autostradę, bo by było o wiele szybciej. Ja bym sobie pod prąd pojechał. Ała! Ja bym sobie pod prąd pojechał. Nie da się, bo tu są barierki. Ty, no nie da się, tu są barierki. No czemu oni wszędzie barierki porobili? Twórcy tej gierki, dlaczego wy wszędzie barierki robicie, no? Podpowiedź, jeśli zablokujesz się gdzieś samochodem, możesz go przywrócić na najbliższą drogę, używając aplikacji w telefonie. Dobra, czyli patrz, ja tu jestem niby teraz sobie, o, patrz. Aha, ale to 100 euro kosztuje, to nie. To ja takich pieniędzy nie mam. Ja mam tylko 39 zł, ty. Ło, <laughs> jakie tutaj zaś wyskoki są. No w sumie to logiczne, bo po lesie jeździmy, nie? Dobra, jedziemy, ziomy. Jaki mamy dystans? Proszę mi powiedzieć ten dystans, nie wiem, ale fest daleko. Ale jakbym wiedział, że muszę mieć pick-upa, to bym normalnie od razu do Basi pojechał. Ty, Basia, daj no auto. Ale będzie teraz chyba nowy dialog, bo my musimy się powołać na tego leśniczego. Więc najprawdopodobniej pojawi się jakiś nowy dialog. Dobra, a ja widzę, że Polonez dalej bokiem lata. Lepiej niż BMW z Monbazo. Aha, ale czekaj. O nie! Ja chcę tu na autostradę zjechać. Co jest grane? Ja chcę tu od razu szybciej jechać na autostradę, ty. Co jest grane? I tu, i patrz, i tu już będziemy O, o. A, tam jakaś rzeczka płynie sobie, dobra. Czekaj, czy ja mogę tu jakoś wjechać? Bo ta autostrada się tu... Dobra, tu se wjadę, patrz. O. No i jestem, no i wszystko! Basia, jadę! Basia! I czekajcie, to było gdzieś tutaj, nie? Ale ja sobie od razu tutaj podjadę i zobaczę, czy są kurki. Bo przecież mam nadzieję, że twórca tego nie zmienił, że kurki rosną w tym samym miejscu. To było gdzieś tutaj. Tutaj nie było tych... To chyba tu na zakręcie one są. Tu chyba gdzieś. Ja, to będzie tu. I ja sobie od razu te kurki pozbieram. Kurki, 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 kurki. Gdzie są te kurki? Nie ma kurek? Kurki, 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 proszę bardzo. I wszystko. Jak to się wsadzało? Na F. Aha, dobra, F, F, dobra, fajnie. Kurki, musimy zarobić sobie pieniążki. W ogóle wydaje mi się, że te nowe grzyby, to one będą, wiecie gdzie? One będą po prostu w tym. W tych nowych lokalizacjach. Chyba.
Kurki, kurki, dobra, koszyk jest pełen, czyli możemy już to odnieść i zarobić sobie jakieś pieniążki, no bo mam 39 zł, bo wynająłem niepotrzebnie hotel, znaczy nie no, potrzebowaliśmy to zrobić, żeby dostać achievementa tak samo jak z kremówkami, ale to ja bym sobie to już może zawiózł, bo ej, bo mi się pić chce, ja zapomniałem, że tutaj trzeba też pić. O, po drodze odblokujemy sobie od razu ten samochód, który wygląda chyba jakoś inaczej. To... Czemu on taki zniszczony? Nie wiem, ale patrz, odblokowano Kirikoromo, widzicie? Ale to co, ja nie mogę wejść do niego? No mogę. Ale on jest teraz jakiś zniszczony, on wcześniej taki nie był. Dobra, jedziemy po pick-upa, jeszcze będziemy już mieli 3 samochody. Później musimy odblokować jeszcze od tego, naszego przyjaciela, co się na czarno ubiera i ma tutaj taką białą plakietkę. Od księdza naszego, to tam musimy od niego kupić jakieś dziwne auto. Później Punto musimy kupić na stacji. Później jest odblokowany tam na tej wyspie. No i motorek! Motorek gdzieś musi być, może dostaniemy od leśniczego, ja nie wiem. Basia! Basia! Jak ja za tobą tęskniłam jako Kunegunda. Siema, Basia.
Hej, zmierzasz może na szczyt?
Nie. No dobra, tak, nie. Przysłała mnie leśniczy, widzisz? Mówi, że możesz pożyczyć mi samochód.
Tak, wiem, o czym mowa.
No.
Rozmawiałam z nim przez telefon.
Przez telefon, macie telefon tutaj?
Ale ja też potrzebuję z czymś pomocy.
No z czym zaś, no?
Nasz kierowca miał ostatnio wypadek i niestety nie będzie go przez jakiś czas, a musimy jakoś dostarczyć te skrzynie do schroniska na górze.
A to już znam. Dobra. Dobra.
Chcesz się podjąć tego zadania?
No tak, tak.
Dostaniesz zapłatę za każdą przywiezioną skrzynię.
No jasne, od razu po drodze zawieziemy sobie jedną skrzynkę.
Ach, świetnie.
Okej.
Na mapie widać, którędy prowadzi droga.
Ja wiem.
Uważaj, żeby się nie zgubić, a gdy będziesz już wysoko,
To uważaj, żebyś nie spadła.
po prostu jedź ostrożnie.
Dobra, to teraz tak.
Możesz auto.
No dobra, już!
Załaduj skrzynię na pakę i dowieź je w całości.
Okej.
Droga na szczyt jest na mapie oznaczona białą linią.
Tutaj powinno być, że mogę sobie to cofnąć.
Powodzenia!
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Odblokowaliśmy Tajdę i teraz tak, te skrzynie chyba były najdroższe, nie? Z tego co pamiętam. I jakoś tutaj dało się też je odwracać. Tylko, aha, prawym się chyba odwracało. Ja, widzisz, tak się odwraca. Czy ja mogę teoretycznie tutaj więcej wsadzić, bo wiecie, o co chodzi. Ja potrzebuję też pieniążki na koszyki. To nie jest tak, bo my całkowicie od nowa zaczęliśmy. My musimy, pamiętajcie, być grzybiarzem roku. Więc potrzebuję koszyki. Dobra, tutaj mamy skrzynkę, teraz tą sobie wsadzimy. Nie wiem, czy ona tak wejdzie. Nie, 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 ją też trzeba tak bokiem postawić chyba. O, coś takiego. Dobra. Teraz jeszcze weźmiemy tą skrzynkę, czy też paczkę. Ty, bo tu już się ciemno robi. Ja za chwilę będę chciał spać. Tu. I jeszcze tu chyba wejdą, patrz. No przecież to jest idealne. Ja te najdroższe paczki wziąłem ze sobą, patrz. I tu.
Nie zmieści się. Zmieści się czy nie? Może jakoś tak rogiem? O, patrz! No i ideolo! I teraz wszystko mi się nie wysypie. Basia! Jadę, nara! Nara, Basia! O nie! <laughs> Ja nie mogę, co teraz się stało z tym autem? Która jest w ogóle godzina już? O, 19, dlatego już się tak późno robi. I czekajcie, gdzie to było? Tutaj był... Nie wiem, czy już minąłem ten samochód, bo... Nie, jeszcze chyba nie. Tu chyba będzie samochód stał. Ja, tu stoi samochód i tutaj gdzieś między... Aha, tu była taka ściema, że niby myślisz, że musisz tędy wjeżdżać, a to trzeba troszeczkę dalej pojechać i tu między... Chyba to było tu. To... Ale się ciemno zrobiło. Czy to było... Nie, to nie było tu. To było między takimi choinkami. To był... O, tu, nie? Tu, patrz, tu. O, i tu jest... Aha, tu trzeba wjechać i tu będzie droga na szczyt. Patrz, patrz. No i tędy jedziesz. Szkoda, że już się ciemno zrobiło, bo nic nie widać. I chyba będziemy się musieli jeszcze zdrzemnąć. Wiecie, o, tu jakaś purchawka jest. Leżała sobie na ziemi, albo to był może ten nowy grzyb. Aha, i tutaj to się wjeżdżało, nie? No i wszystko. A czemu tu jakieś kamienie się pojawiły? Bo tych kamieni tutaj wcześniej nie było. Może twórca po prostu dodał tutaj kamienie, żeby nie było, że ludzie sobie na... Patrz! Ty, tu są nowe rzeczy jakieś. Przecież tego tu nie było, takie coś przewrócone. To ja tu nie wjadę. Ja wjadę, nie wjadę. Wjadę. 10 na godzinę, dobra, przyspieszamy. O, widzisz, no i tutaj twórca porobił jakieś takie kamienie, żebyśmy tutaj wjeżdżać nie mogli, ale on nie wiedział, że my możemy sobie po trawie przejechać. Dobra, i teraz tu i tutaj też się chyba zmieniło. Tu też jest pełno kamieni, no zobacz, co tu się stałeś. O, a ja na spokojnie i tak sobie wjadę po swojemu. No i wszystko. I od razu się napijemy, bo już mi się bardzo chce pić. Dawaj mi tą paczkę. Pa, pierwsza paczka. Ile kasy dostanę? 350. Druga paczka. 300. Za tą paczkę ile dostaniemy? Ej, chłop tu jest! 160. A one wcześniej były za 350. 300, kolejne 300 i kolejne 160. No i wszystko, patrz. Widziałeś? Już mamy 1000 zł. Siema! A i co, nie boisz się? Ja się go bardziej boję, <laughs> niżeli on mnie. Czy tutaj ktoś w końcu w sklepie jest? Dalej pusto? No to 175? Czemu tak drogo? Nie wiem, ale musimy się napić. Patrz, musimy zjeść sobie jabłko. Dobra, trochę sobie zjedliśmy i teraz się musimy napić. Dobra, oranżada wypita. I co by się tutaj jeszcze mogli kupić? No te koszyki kupimy, nie? Bo mi się wydaje, że on tutaj nic nowego nie zrobił. Ale zanim my to zrobimy, to ja się chyba zdrzemnę. Bo przecież jest godzina która już? 20. Nie wiem, na razie wezmę ten koszyk. Gdzie on jest? A, tu jest koszyk sklepowy, dobra, tu. I tu biorę kolejny, okej, bo tu już wychodzi, widzicie, księżyc. Czy ja już mogę iść spać? Proszę. Ja mogę iść spać, mimo że mi się spać nie chce, to mogę iść spać. I obudzimy się o godzinie 6 i jedziemy oddać może te grzyby? Które jest? 5:49. Więc wydaje mi się, że jak ja sobie wejdę do tego autka, ja muszę zobaczyć, gdzie był ten. Gdzie był ten konkurs. A ten konkurs jest po drugiej stronie. To nie, to ja sobie te... To nie. To ja sobie te moje kurki później oddam. Bo my tak czy siak musimy na wyspę po... Ała. Bo my tak czy... Ała.
Bo my tak... Ała. Dobra, jest spoko, ale tutaj mamy też kurki od razu, patrzcie. Ja sobie od razu te kurki pozbieram. Czekaj, bo to trzeba zrobić tak na patencie. Wyciągasz ten, chowasz do trójki, bierzesz ten, dobra, i teraz zbieramy kurki, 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 kurki. Tu jeszcze są kurki, patrz. One są po prostu wszędzie. One ci wskazują drogę, gdzie jest ich osiedlisko, ty. Są jeszcze gdzieś kurki, bo chyba jakieś przejechałem. Tu jest jeszcze jedna kurka, dobra. I gdzieś jeszcze może będzie. Tu coś chyba jest, nie? Patrz. Na tych martwych będą te nowe te grzyby, tak mi się wydaje. Co to w ogóle jest? Czemu tutaj taki ktoś syf zostawił? Nie wiem, opieńki miodowej tutaj nigdzie nie ma. Byśmy sobie musieli jeszcze pojechać na ten. Wiecie gdzie? Byśmy sobie musieli jeszcze pojechać. O, tu są kurki, no patrz! Ja tego w ogóle nie widziałem. Byśmy sobie musieli pojechać jeszcze na... Nie na stację benzynową, tylko byśmy musieli sobie pojechać jeszcze na tą wyspę. I tam ogarnąć temat z tymi kurkami. Aha, i na tartak jeszcze, bo tam są jedne z droższych grzybów. Dobra, czy jeszcze tu coś gdzieś jest? Chyba wszystko. Jakieś pod samochodem pewnie jeszcze będą, ale mi się już ich zbierać nie chce. Dobra, to jedziemy dalej, normalnie. A tu jeszcze są, patrz. Tu już mi się chce zebrać. Ty, one się zrespiły chyba. No przecież ja przed chwilą tu patrzyłem i ich nie było. Patrz, ile kurek mamy. Kurki, kurki, kurki. Fajnie. Ty jeszcze... No dobra, no wyjdę. Ja wam mówiłem, że mi się nie chce, ale jeszcze jednak wyjdę. I pozbieramy. No przecież trudno, żeby nie zbierać kurek. O, tu coś jeszcze... Patrz, tu też są kurki. Ty, co tu... Czekaj, stój, stój. Da się tu ręczny zaciągnąć jak w Monbazo, czy nie za bardzo? To muszę tak stanąć. Tak będzie chyba git. No i koła się ruszają, ale jest git. Tu też są kurki. Co tu jest grane? Ty, bo już mamy trzecie siedlisko kurek. A to się okaże, że to są krowiaki podwinięte. Nie, no chyba nie, nie. Ty, dobra, jak tutaj wygląda punktacja? Bo ja muszę się też spieszyć z tym, żeby być grzybiarzem roku. Klaudiusz jest na pierwszym. Kunegunda, patrz. Ja też się nazywam Kunegunda. Magda, Alicja, Bartłomiej, Czak. Nawet jakiś z Ameryki przyjechał. Tu coś jest. To są kanie chyba, nie? Patrz. To są kanie. Normalnie kanie. A to? Chyba kania. A to? Chyba kania. Chociaż one mają te pochwy takie, nie? Ja nie pamiętam, czy kanie miały pochwy, czy też nie. Ale no to dobrze, to tak czy siak jest tylko konkurs. Nikt tego nie musi żreć. Ty, gdzie ja jadę? O nie. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać w ogóle. Tu. Ej, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać. Jedź, baby. O kurki! Ja nie mogę, ty. To jest, czemu tu jest tyle tych kurek? Mi się wydaje, że twórca po prostu więcej tych kurek pododawał, bo on lubi, jak śpiewam. Kurki, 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 kurki! I kolejny koszyk pełen. Czekaj, bo to trzeba zaś na patencie zrobić. Tak, tak, tak. Tu bierzesz, dobra, i zbieramy kolejne kurki, kurki, kurki. Ale ja bym chciał te pieczarki znaleźć. Ty, a może to, co ja podniosłem, to są pieczarki, a nie kanie.
Bo one takie jakieś podobne są do siebie wszystkie. A te pieczarki nie powinny być na jakiejś farmie? Oho! Patrz tego. Gąbka, także spoko. Gąbka, także spoko. A dla mnie kurki najważniejsze, nie? Normalnie. Oho! Tu coś jeszcze, borowik szlachetny. A tu co? Work in progress, pracę w toku, in Arbeit. O, ale da się wejść! Ty, no to co, da się wejść, ale się nie da wejść, bo czasami się wejść nie dało. Ten obszar jeszcze nie jest ukończony, zawróć. A gdzie ja jestem? Aha, bo tutaj też coś będzie, tu. Cała mapa, później tu zrobimy. Fajnie będzie, dużo tego wszystkiego. Cieszę się bardzo. <laughs> Jak on poleciał, ty, co to było? Ja nie mogę, ty, wypadek, śmierć na miejscu. No nie, no co się dzieje z tym autem, to jest niemożliwe, nie? Patrz, jak w GTA się odwracasz, nie? I wjechałem do krzaka, ale na szczęście udało mi się wyjechać. Dobra, tutaj mijamy motel i tu już jest skręt. O Jezus. Pominąłem go. Patrz, myślałem, że się przewrócę tym trakiem. A co tutaj purchawki rosną? Idę sobie je zdeptać, one fajnie pierdzą. Dobra, ten leśniczy stoi. Nie widać, kim jestem. A. No wszystko. I tam było więcej tych purchawek chyba. No siema! Gdzie on jest? To on zniknął. Może on mi da ten motor? Bo to jest nowy gościu. Ty, on zniknął gdzieś. No to on do domu wszedł? Halo? Panie leśniczy, leśniczy panie. O, co on tu robi? Siema.
A witam, witam.
No witam, witam. W sprawie pracy.
Masz samochód?
Mam.
Świetnie. Mam nadzieję, że moja bratanica nie sprawiała kłopotów.
Nie, Basia jest fajna.
W tutejszych lasach znajduje się 10 paśników.
Baśka miała fajny biust. Okej.
Musisz dostarczyć po balocie siana do każdego z nich.
Co?
Za każdy dostarczony balot otrzymasz sowitą zapłatę.
Okej. Ile dokładnie wynosi sowita zapłata?
115 zł. Balot siana kosztuje około 100 zł. Matematykę zostawiam tobie. Pamiętaj, że obcowanie z naturą i pomoc zwierzętom leśnym dorzucam w gratisie, a są to rzeczy bezcenne.
Czyli 5 dych zarabiam, ja? Dobrze, przepraszam. 115 brzmi świetnie, a co powiesz na 130? A może 150? 130.
Twardy z ciebie negocjator, ale niech będzie.
O, dobrze! Skąd wezmę balony siana? Gdzie znajdę paśniki? Muszę dostać zaliczkę, żeby kupić siano. Aha, jakieś siano się tu kupuje, okej.
Od Zdzisi.
Z dzisia!
Mieszka w Fabianicach i sprzedaje siano bardzo tanio.
Czyli do Fabianic musimy jechać.
Nie pamiętam dokładnego adresu, ale ostatnio jej mąż pomalował chałupę na zielono, więc na pewno nie przeoczysz.
Okej. Fabianice, czyli musimy jechać na Fabianice. I co dalej? Czekaj, dogadaj do mnie jeszcze. Gdzie znajdują się paśniki?
Mogę zaznaczyć ci ich lokalizację na tym twoim telefonie, ale w moich czasach takich cudów nie było, a jednak dawaliśmy sobie radę.
No. A co mnie interesują twoje czasy? Ale teraz jest jeszcze lepiej, jaki maruda ty.
Jeśli chcesz, możesz przygotować też kartkę i długopis.
Nie.
Opiszę ci drogę do paśników tak, że trafisz bez problemu.
Nie, napisz mi na telefonie. Zaznacz mi lokalizację na mapie, poradzę sobie bez GPS-a, mam kartkę i długopis, zaznacz.
Ech, wy młodzi.
W ciągłym pośpiechu. Ale ważne, żeby robota była wykonana.
No to proste.
Paśniki powinny się teraz pokazywać na twojej mapie.
Okej. I co ja mam jeszcze raz zrobić, bo nie pamiętam. Skąd wezmę baloty siana? To było u tego chłopa, nie? U Zdzisia.
Od Zdzisi.
Ja, od Zdzisi, dobra.
Mieszka w Fabianicach i sprzedaje siano bardzo tanio. Nie pamiętam dokładnego adresu, ale ostatnio jej mąż pomalował chałupę na zielono, więc na pewno nie przeoczy.
Dobra, biorę się do pracy.
Powodzenia! Wróć, jak rozwieziesz wszystkie!
Dobra, nie krzycz. Pokaż mi ten telefon. Kaj to jest? A to jest gdzieś tu zaraz obok. Aha, a ja mu... Okej. A tu są rzeczywiście, patrz. Widzisz? Ale tego jest dużo. On mówił 10, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10 jest, no. Aha, i to są te baloty siana. Dobra, bo ja tak naprawdę nie wiedziałem, jakim on językiem do mnie gada. Aha, i tutaj musimy dostarczyć te siano dla tych... O, purchawki. Fajnie to pierdzi wszystko. A ta purchawka będzie chyba dobra, nie? Patrz. Ja, ta jest dobra. Do koszyka z tobą. Musisz puścić koszyk. Jak to? Po co? To będzie dobre. Ten piernie i ten piernie. No i wszystko. Dobra, i co ja teraz muszę zrobić? Muszę jechać do Fabianic. A gdzie były te Fabianice? To było chyba tu, nie? To jest ta nowa lokalizacja, tu. Dobra, jedziemy do Fabianic. Tam w ogóle był jeszcze jakiś napis, że potrzebuję zaliczki, żeby <laughs> kupić siano. Mogę powiedzieć mu, a co powiesz za 150? Ale to czekaj, on mi mówił 150, 130, coś tam. To ja chyba teraz będę mniej zarabiać. Czekaj, tu są Fabianice, nie? Patrz, w prawo na Fabianice. Tu w ogóle jeszcze widzę jakąś kukurydzę. Nie gadaj, że my tutaj jak w farmingu będziemy musieli kukurydzę też zbierać. Dobra, jesteśmy w Fabianicach. Dom pomalowany na zielono. No to chyba ten, nie? Tu mieszka Zdzisia. Ja tam widziałem budę. O, jest Zdzisia, Zdzisia! Siema, Zdzisia! Czekaj! Zdzisia, to ty? Zdzisia! Jest!
Szczęść Boże.
Witam. Chcę kupić baloty siana.
A pewnie, cena za jeden balot to 200.
Co? Może zejdziesz z nieco z ceny leśniczy mówi, że balot kosztuje stówę.
Jesteś od Heńka, trzeba było tak od razu.
No tak!
W takim wypadku cena za balot to 100 złotych.
Ty, podwójna cena, ty!
Interesy z tobą to przyjemność.
No z tobą nie.
Baloty siana znajdziesz w szopie. Bierz, ile potrzebujesz.
A tu są ja? Dobra. To patrz, to... A jest tutaj piesek? Nie ma Leosia? Myślałem, że za mną chodził ktoś. Tu są baloty, nie? Patrz. Cyk, cynk! Ile mogę tutaj zmieścić? Bo ja bym od razu tutaj więcej sobie wsadził. Tylko nie wiem, czy tak to wsadzić, tak chyba będzie lepiej. Tak się chyba nie zmieszczą. Ile musimy? 10, nie? 2. Chyba teraz tak muszę wsadzić. Tak boczkiem. Patrz. No idealnie, przecież to jest normalnie Tetris. 3. Ty, 200 ona mnie chciała skroić. Co za typiara. 3, dobra, teraz zrobimy ten i 3, 6 będziemy mieli. Patrz, ten postawimy tak. Dobrze to zrobiłem, chyba ja. I jeszcze dwa się chyba zmieszczą. Czekaj, tu. Dziadzio pewnie trzyma kciuki, że wygram konkurs, a ja tutaj jakieś siano rozwożę, ty. Ty, no nie zmieści się.
Nie zmieścisz się. Halo, to jest za grube. Jakoś to tutaj muszę wcisnąć. Nie ma innej opcji, bo mi to wyleci z auta. Ale badziew ty. Ty, z dzisiaj, wejno tutaj kopnij. Wejno tu upchnij. O, tak będzie chyba git. Ja to jeszcze tu popcham i tak powinno być spoko. Dobra, muszę zobaczyć teraz na mapie. Aha, tu jest pierwszy. Mogę od razu do dziadzia pojechać. Fajnie. Możemy sobie fajnie od razu do dziadzia pojechać, bo jak pojedziemy do dziadzia, to my będziemy mogli tutaj od razu sprzedać sobie te nasze, jak to się mówi? No te grzyby, nie? Bo tam jest blisko niego konkurs. Ty, co się dzieje z moimi rękami? Patrz. Ja dopiero teraz to zauważyłem, pa. Ty fajnie skręcasz. Tu muszę na prosto patrzeć. I teraz patrzymy tu. I za Fabianicami jest pierwszy ten taki balot siana do ogarnięcia. Pa, jak my wyglądamy, <laughs> nie? To jest niemożliwe. Mi się wydaje, że to gdzieś będzie tu. Jeszcze nie. Jeszcze kawałeczek i będziemy mogli sobie wjechać tu na trawę. Patrz, tu. O, już chyba. To gdzieś tu będzie. Jesteś? A tu gdzieś. Czekaj, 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 bo ja tego nie widzę za bardzo. Przybliżmy sobie mapę. Za rzeką tu gdzieś to jest. Nie gadaj, że ja po rzece muszę przejechać jeszcze. O, tu, o nie. Ja tu wjadę, czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo. Tu jest w ogóle jakiś młynek. Tutaj ludzie robią chleb. Mało nas, do pieczenia chleba. O, tu jest, widzę, widzę, widzę. Ja tam autem nie jadę, bo ja się tam zbuguję za chwileczkę. Ja normalnie biorę całe te siano i niosę ze sobą. Mając oczywiście też jeszcze koszyk pod pachą, żeby nie było. Patrz to. I co, wystarczy tutaj położyć, czy co? Jak to trzeba zrobić? Halo? Tak? O, jest! Mamy 130 zł. 30 zł za jedno zarabiamy. Nie no, super. Wydaje mi się, że w tym miejscu będą też nowe grzyby. Ja już tu chyba coś widzę. Patrz tego. Co to jest? To jakiś taki fioletowy. Co to jest te fioletowe? Ja od razu do dziadzia pojadę się zapytać. Bo wydaje mi się, że to są jakieś tajemnicze grzyby. Czekajcie, ja zobaczę sobie w naszej grzybopedii. Grzybopedia. Tu jest grzybopedia. I jakiś taki fioletowy, to jest nowy grzybeks. Fioletowy. Ten. Gąsówka fioletowata. Wawa. Smaczny grzyb jadalny. Nadaje się do spożycia po obróbce termicznej. Najczęściej spotyka się w lasach bukowych, rzadziej w świerkowych. Ty, fajnie! Nowe grzybki mamy i jeszcze one tak w stadzie rosną, zobaczcie. Ja nie wiedziałem, że mamy też na świecie takie fioletowe grzyby. Nawet nie wiedziałem, że opieńka miodowa się świeci w nocy, ty. A ty mi jeszcze teraz o jakichś fioletowych grzybach gadasz. To fajne promienie tu są, ty. Dobra, gdzie to jeszcze jest? Tutaj coś jest. Ale grzyby chyba nie mają żadnych wartości, nie? Tylko tak się mówi, że a grzyby coś tam, coś tam, bo są smaczne. A wiecie, jakie ja teraz grzyby jem bardzo często? Shiitake. Jakie to jest dobre. Jakie to jest dobre, to jest niemożliwe. Dobra. Tam jakiś wodospad, tu nawet nie wchodzę do rzeczki. Aha, tu jeszcze jest jeden. To on by sam tutaj został, on by płakał za rodziną. A tak to on wie, że go teraz zjemy. I jedziemy do dziadzia się teraz zapytać, jak to wygląda z tymi nowymi grzybami. Ale fajnie, że tutaj będą mogły być sarny w tej gierce, bo on już powiedział coś o update'cie, że będzie jakieś sarny będą czy coś, nie? Mi się wydaje, że jak ja rozwiozę to siano, to on mi da motor. Motocykl.
<laughs> Chłop wyszedł z auta, jego auto poleciało. Ale czemu to się nie skreśliło? Ja, zniknęło teraz. A gdzie jest kolejne? Tu, za tą. Za stacją benzynową, za myciem pojazdów. Dziadku, dziadku! Dziadku! Powiedz mi, co to jest za grzyb? Poczekaj. Muszę go mieć w pierwszym ekwipunku, czyli to muszę przenieść tu. Dobra, i tego mamy w... Czekaj, bo coś się zbugowało. Tu tego podniosę. To se tu odłożę, bo to mam na fulla. Ale odłóż to. Tu 4. Czekaj. No patrz, klawiszologia w tej gierce jest masakra, nie? Ja nie wiem w ogóle, co mam zrobić. I tu. Dobra, i ten mam pod pachą. Dziadku, co to jest za grzyb? Słyszysz? Dziadek, no poczekaj, no ja nie wiem, jaki klawisz mam nacisnąć, żeby z tobą pogadać.
Dzień doberek.
No siema. Co to za grzyb?
To jest gąsówka fioletowa.
No.
Bardzo dobry grzyb jadalny. Rozglądaj się za nimi przede wszystkim w buczynach. Kiedyś wynosiłem takich z lasu całe kosze.
W buczynach. No i wszystko. Dobra, to ja mogę już iść, nie? Masz jakieś porady dla początkującego grzybarza? Nie.
Dziękuję ci, wnuczko, ale daję sobie radę. Ach, nie jestem aż tak stary, na jakiego wyglądam. Chociaż jak tak pomyślę, skoro proponujesz pomoc, to może odbierzesz za mnie list z poczty.
To co? Serio? Gdzie jest poczta?
Poczta jest w Jodłowcu, niedaleko kościoła.
Okej, to wiem gdzie.
Kieruj się drogowskazami, a na pewno trafisz.
Jodłowiec list? Jasne, nie ma sprawy.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Ciekawe, co w tym liście będzie. Możesz powtórzyć, o co chodzi z tym listem? Pójdę już. Nara. Dobra, idziemy teraz zawieźć jeszcze. Dziadku, odejdź. Dziadku, ja ci tutaj furtkę rozwalę, dobra? Spoko. Dziadku, bo ja muszę jeszcze zawieźć tutaj stogi siana. A ty mi tutaj jeszcze o jakichś listach gadasz. A zapłacisz mi coś za to, czy nie? Dobra, gdzie się te stogi siana odkłada? Bo ja już gdzieś tutaj w bardzo dziwne miejsce wjechałem. Aha, tu... Aha, ja miałem tędy jechać. Jakie tu fajne grzybki rosną. Ale nie będę ich na razie podnosić, bo i tak czasu nie mam i miejsca w koszyku. A tu jest, patrz, a ja jeżdżę i szukam tego. Bierzemy kolejne siano i wkładamy je tutaj i powinna przyjść zapłata. No dokładnie, 130 i wszystko. O! Siano mi wyleciało! No nie gadaj, że wyleciałem, no! Dobra, siano wsadzone i fajnie. Tu w końcu jesteśmy na myjni. Z Basią chyba gadać nie trzeba. Ale możemy sobie punciaka też odblokować od razu przy okazji. Siema, ile to punto było? 1000 chyba, nie? Ile my mamy? 660. Siema, ile te punto kosztuje? Weno mi powiedz. Janusz.
Witam w Azure Gas. Czym mogę pomóc?
Azure Gaz. Ile to punto?
Świetnie! Auto jest w dobrym stanie.
1100.
1100 to i tak niska cena.
600. Co powiesz na 600?
Trochę mało.
To auto jest warte więcej.
O, za 800.
Za 800 sprzedam.
Dobra, za 800 sprzedaż, to ja się jeszcze zastanowię, bo nie mam kasy. Ale kupię se koszyki u ciebie. Ten duży koszyk jest fajny. On jest najlepszy na świecie. Kupimy se ten koszyk za 80, patrz. Ten też. Mogę se kucnąć. Ten też, dobra. I mi już nie mam pieniędzy. Ale to my teraz grzyby oddamy i będzie fajnie. Sorry! Ona i tak wstanie za chwilę. Oho, purchawki tam były. Puf, puf. Krzysiu! Ja tu jestem! Krzysiu, jesteś na miejscu, patrz. Odkładamy tego, to jest puste, to nie. To teraz zaś tu muszę wyciągnąć i tutaj, i wszystko. I patrzcie, ile to teraz będziemy mieli punktów. Na którym będziemy miejscu? O, tu oni już 1000 punktów mają. Ty, co jest? Co to było? Te kanie na bank, nie? No ta kania, no ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że ta kania ci nie zasmakuje. To naraz nią. Aha, i te kanie też nie, okej. To jest ta purchawka. I tu jest jeszcze ta kania. I ten grzybek, dobra. Tu mogę se... To jest takie głupie. Dwójka i trójka. I wszystko, dobra. Jedziemy na jedynkę, bo jedynka musi być zawsze pusta. Siema, Krzysiu, na którym jestem miejscu? 542 punkty mam. Jestem na ostatnim miejscu. Ty, tutaj trzeba naprawdę cisnąć, bo oni już... Dzisiaj jest wtorek, nie? We wtorek, człowieku, oni już mają 1000 punktów. Oni są niepoważni. A jaki jest teraz najdroższy grzyb? Borowik szlachetny, 100 punktów. Smardz wyniosły, dalej jest za 150, 140 zł kosztuje. No to chyba się musimy wybrać na tartak.